Cześć, witam was serdecznie, z strony Marcin Gier. Dzisiaj odcinek z P C D typowy. Będziemy e, je, z, jak, z jak najszybszą prędkością e, przejść przez fotoradary, e, które napotkamy na drodze. Oczywiście do tego celu musimy wziąć najszybszy samochód, który obecnie mm, posiadamy, e, czyli naszego Mercedesa e, Majestic E pięćdziesiąt pięć, znaczy no pięćdziesiąt pięć E. I co? E, no, najbliższy fotoradar, który e, mamy z Darłowa, spod tego salonu e, Volkswagena, takiego niby Volkswagena, e, to jest w Sęczkowie, także widzimy się no po prostu w e, Sęczkowie. Dobra, jesteśmy blisko Sęczkowa, także rozpędzamy się jak najszybciej musimy jechać, żeby teraz niczego nie, albo w nic nie przyuderzyć. Będzie gitara, dobra, zobaczymy, ile dostaniemy mandatu. Dwa i pół tysiąca. Dostaliśmy ten, niestety. To i tak nie, nie jest jakoś tak dużo, ale chyba maksimum. Chociaż mogliśmy szybciej jechać, ale a, nie udało się szybciej rozpędzić. A, także załóżmy, że to jest maksimum, jakie możemy dostać e, ten w tym, e, tym w Sęczkowie. Także lecimy teraz, jak jesteśmy już sławnie, e, to przetestujemy, sprawdzimy e, sławnie, jak to będzie wyglądać, ile dostaniemy, ile się da w ogóle z tego fotoradaru, że bierzemy naszego Mercedesa, no i widzimy się, e, jak już będę blisko fotoradaru. Dobra, nie. Jestem już pod tym tutaj fotoradarem, rozpędźmy sobie go, ten nasz samochód, także musimy się cofnąć. No i tutaj pójdziemy sobie tak, nie wiem, kilometr od tego fotoradara, tylko żebyśmy, o Jezu, walnąłem w jakiś tam słupek, niestety. Także lecimy tam sto metrów lub kilometr od tego fotoradara. Czy ta sama ta kwota na mandacie będzie, czy wyższa, czy niższa. No zobaczymy. Dobra, czekajcie, tylko żeby... O Jezu, ale żeśmy walnęli w, w ten słupek jakiś, w, w, chyba w mur żeśmy walnęli, ale nie jestem e, do końca pewien. Także dobra, może stąd, albo jeszcze tam pięćdziesiąt lub sto metrów e, odjedziemy od tego fotoradara, o, gdzieś stąd. Dobra, i zawrócimy teraz. Dobra. No i jedziemy, rozpędzamy się, i żeby jak najszybciej jechać i zobaczymy. No i żeby nie uderzyć nic, no muszę tak jechać, żeby, żeby w nic nie pierdzielnąć.
Niestety, no się nie udało w nic nie uderzyć, także robimy drugą próbę. Ale może teraz mniej, mniej odejdziemy od tego e, fotoradara. E, dostaliśmy pięć tysięcy złotych, a jechaliśmy tam około sto czterdzieści. Także no dość sporo, jeśli chodzi o to. I podejrzewam, jakbyśmy jechali tutaj dwieście, to byśmy dostali dziesięć tysięcy. O, jest ta no, policja za mną jedzie, czekajcie, niech pojedzie sobie. Gdzie ona jest? Ona jest za nami, czy ona jest? No. Także lecimy teraz na kolejny fotoradar. Tutaj maksymalnie pięć tysięcy złotych, ale podejrzewam, jakbym jechał szybciej, to, to byśmy dziesięć tysięcy złotych dostali na mandacie, ale po prostu no, szybciej chyba się nie dojechać, bo, bo bym walnął w coś po drodze znając mnie, także uznajemy, że te pięć tysięcy to jest właśnie e, maksimum, które można wyciągnąć, jeśli chodzi o ten fotoradar. I tutaj mamy kolejny fotoradar, e, jak się jedzie na, na Darłowo, także musimy się rozpędzić tutaj na spokojnie dwieście pięćdziesiąt polecimy, bo to jest w miarę, e, w miarę prosta droga, bez jakichś tam wielkich zakrętów, także musimy się cofnąć. <laughs> Ale obleciał, ja nie, ty, wjechał nas i wleciał, widzieliście to? Ja pierdzielę. Dobra, lecimy. Czekajcie. Jeszcze się cofniemy, żeby od zera wystartować. Dobra, gdzieś tu. Bierzemy sobie N-kę, no i jedyneczkę i lecimy jak najszybciej. No i zobaczymy, czy, e, fotoradar, czy fotoradar w Malechowie pobi-, pobije właśnie fotoradar Sławnie, jeśli chodzi o e, tutaj mandat, wysokość mandatu. Także tutaj mamy sto osiemdziesiąt już ponad, także dość dużo. No i dwieście pięćdziesiąt na luzie e, osiągniemy chyba, dobra, może nie, było dwieście trzydzieści mandatu, <laughs> nie wiem ile dostałem tak szczerze mandatu, bo, e, bo jakby nie wyświetliło się, także chyba w ogóle, o, mam osiem tysięcy na minusie, także, także nie wiem czemu tutaj, e, tego mandatu nie wyświetliło, także możemy jeszcze raz pojechać, bo, bo nie wyświetliło. Także pojedziemy sobie tak kilometr od tego fotoradaru. No jak teraz nie, nie wyświetli, e, tego, to, to odpuścimy sobie.
Lub zrobimy jedną próbę jeszcze dodatkową. Dobra, gdzieś stąd. No kurwa, co ty robisz? No nie wiem, no bo widzi, że skręcam to, to chce mnie wyprzedzać, no. Dobra, gdzieś stąd. Tylko się cofniemy jeszcze troszeczkę. O, i lecimy teraz. Lecimy. I mam nadzieję, że teraz pokażę tutaj, e, ile żeśmy dostali mandatu. Jak nie pokażę, to, to lipa fest i... No i będziemy musieli zrobić kolejną próbę. Dobra, już mamy sto osiemdziesiąt. Także tutaj bardzo fajne ma to przyspieszenie ten Mercedes. Lecimy. Dobra, ile dostaniemy? Znowu nas, na mnie wyświetlił mandat, także e, chyba cztery tysiące dostaliśmy, bo miałem osiem tysięcy, a, a mam trzynaście na minusie, także chyba cztery tysiące. Mm, I co? Lecimy teraz do ostatniego e, fotoradara, który znajduje się w Malechowie. E, także widzimy się no pod nim już. Dobra, jesteśmy już blisko Malechowa, także tutaj odtąd się rozpędzimy. No i zobaczymy, czy e, Malechowie naj, najdroższy będzie nas, nasz wyczyn, jeśli chodzi o złamanie prędkości, czy będzie najmniej. Chyba będzie najwięcej, podejrzewam, ale zobaczymy zaraz. Dobra, fotoradar zaraz będzie. No i mieliśmy trzynaście, mamy osiemnaście dwieście sześćdziesiąt sześć, czyli, czyli dostaliśmy jakieś pięć tysięcy znowu, bo e, trzynaście e, plus pięć to jest właśnie e, osiemnaście, także tutaj porównywalnie dosłownie, a jechaliśmy, o, dostaliśmy teraz tysiąc, bo jechałem pewnie sto e, na godzinę. Także tak to e, wygląda. Niestety przy dwóch ostatnich fotoradarach e, mandat nam się e, nie wyświetlił, nie wiem czemu. Przy pierwszym i przy e, drugim nam się, nam się wyświetlił po prostu w rogu. Tutaj pewnie coś się zbugowało i co? Będę kończył, mam nadzieję, że taki no nietypowy odcinek z P C D wam się spodobał. Oczywiście dajcie suba, dajcie lajka, wbijcie na moje social media, Instagrama, TikToka i na aplikację Bill. Dajcie mi tam koniecznie obserwację. Do następnych filmów. Elo i cześć.